O. Dokładnie.
Zdrowie.
Zdrowie. A, to całe tak.
I zobaczcie, elegancki, biały węgiel taki jak powinien być. Co tu cukinię Oharka przygotował?
Tak, ja
Zobacz, tu
I tu jest najlepsze
przygotowałem.
jest danie
karkóweczka.
A, połóż to mięcho, no.
główne, no.
A ja zaraz będę ten.
No jak, królu, zadowolony jesteś z grilla?
No oczywiście, oczywiście. Zajebiście ładzia ci powiem.
Co robi?
Zajebiście ładzia.
Ładzia?
Ładzia? Co to znaczy?
Ta, zajebiście, zajebiście działa. <laughs>
A.
O kurwa, ale jest
No.
Zosia.
temperatura.
To
Ty, ale na żywo on jest większy, no.
jest na najniższym, nie? No.
On jest teraz na najniższym poziomie, tak?
Tak.
I czym dajesz, którym kręcisz?
Tym, nie?
Aha.
Tak.
Dobra sprawa.
Takie buty, no.
No i zobaczcie, jak tutaj nakładamy teraz elegancko. A to jest karkóweczka czy steak? Karkóweczka.
Karkóweczka, no.
Karkóweczka. O ja pierdzielę.
OHARA w swoim żywiole, nie?
Ta, no, ja to kurwa lubię. <laughs> A co?
Dobrze doprawione.
A co? Musi być, nie ma lipy, jak to się mówi.
Ale fajnie rozgrzany, nie?
Fajnie, no, tak właśnie idealnie wypalony węgielek. Baja, będzie jedzone.
Zaraz będziesz kiełbasę
No.
<laughs>
pędzlował.
Kolba będzie jedzona.
A, miejsca jest w cholerę, nie?
I co? I zamykasz to teraz, a czy? Zamykasz to, czy?
Ta, zamknę na chwilę, no. Tylko będę trzeba doglądać, bo wiesz.
No oczywiście.
Też to pierwszy raz robię, to...
A warzywka na górze, tak?
Ta, no.
Także mięsko już dochodzi, do tego dorzuciliśmy kaszaneczki.
No, oczywiście.
No tylko dla Ohary i dla mnie, bo ty nie jesz.
Piwko się pije?
Czemu nie jesz kaszanki?
No nie lubię, nie wiem, no coś mi nie smakuje po prostu, no.
Ale czemu? Ale próbowałeś kiedyś?
Tak, próbowałem, no.
Może chujowo zrobiona była?
A może tak? To dasz mi gryza.
Jak ci No wiesz co?
<laughs>
Dam ci całą!
<laughs>
Skosztujesz, to kurde.
Dam ci całą, a jak nie będzie ci smakować, to OHARA zje.
Słuchaj, nie przekręcisz się, no człowieku, no.
Dobra. <laughs> Nie, no to na pewno.
No to...
Wiesz, akurat niektórzy nie lubią kaszanki, bo to z krwi, nie? Ale mi to nie przeszkadza.
Ale co?
<laughs>
A czerninę lubisz?
Nie, nie jadłem nigdy.
Nie jadłeś nigdy?
Nie wiem, bo nie jadłem nigdy, no.
Ja jadłem.
Nie miałem okazji.
Jadłeś i co, lubisz?
Zajebista.
Nie miałem okazji.
No, dobra, ale ja pieprz...
Ale na słodko czy na kwaśno?
Na kwaśno bardziej, jeszcze
A ja na słodko.
A gulasz z żołądków lubisz?
pieprzu dowalę.
Wiesz co, nie jadłem, ale myślę, żebym lubił, bo żołądki lubię ogólnie osobiście sam.
Aha.
Gulasz żołądków zajebisty, no tak samo.
No. Trzeba kiedyś spróbować, nie?
Ja jadłem, ale bardzo dawno. Nawet nie pamiętam, jak smakuje.
I co, smakował ci?
Zresztą w moim przypadku to ja...
Nie pamiętam.
A.
Bardzo dawno.
To trzeba coś ogarnąć.
Trzeba ogarnąć jakiś żołądek.
No ty jesteś kucharzem, o, będziesz miał pomysł na odcinek.
<laughs> No, <laughs> ogarniamy żołądek.
Nie robiłem nigdy żołądków.
<laughs>
No słuchaj, teraz to w internecie też są przepisy, nie?
No co?
No, widzisz.
To z Oharą kiedyś zrobimy żołądki, nie?
Jest.
Gulasz z żołądków, o.
No, a ja skosztuję.
No można, jak najbardziej. No, a ty skosztujesz,
<laughs>
Ile mamy stopni, OHARA?
testujesz.
300, o kurwa, nie.
Nie, 150 teraz.
Czekaj, czekaj, bo to są dwie te.
Te drugie, tam masz Fahrenheita.
Ta, 150 teraz.
Kurwa, ale zaleciało. 150 stopni Celsjusza. 300 Faren Oharda.
<laughs>
No, zajebiście. Niech se powoli dochodzi, wiesz, nie będzie ten.
Jak?
Ach.
Jest bardzo pyszne.
Zimny amstelik.
Zajebiste. Piwko jeszcze do tego, no zajebiście.
Powiem wam, pojadłem, karkóweczka wleciała. Perfekcyjna.
Ale jeszcze się robi.
Ja nie jestem brudny?
Nie jesteś brudny, nie jesteś.
Dobra, bo będzie siara.
Widzowie, nie jest brudny? No, zobaczcie na tą karkóweczkę, to mięso się rozpływa w ustach, nie?
Mega jest.
Nie, jest naprawdę bardzo dobre.
W skali od 1 do 10 daję 10+.
No. Dobra.
No, powiem szczerze, że ja też mogę tak ocenić.
Polecam tego grilla.
Tak, i polecam tego grillowicza. <laughs>
Tutaj i grillmana.
<laughs> No zajebista sprawa.
Faktycznie, grillman, no.
Sałateczkę mamy też dobrą.
Grillman.
Jedna z czosnkowa, druga z mozzarellą. Masełko, kurwa, ketchup, musztarda.
O, Kamil, nieładnie tak.
A co ty z tym chlebem robisz, ty?
Nie trzymam go!
Ale jaki taki pognieciony?
No bo był taki duży, musiałem go tak, wiesz, na pół znieść.
Kaczki będzie karmił.
Chapnąć, no.
<laughs> Nie, nie, za dobry.
No i co, siedzimy sobie tutaj u Ohary na posesji.
<laughs>
Objadamy się, jest klimacik ogólnie, nie?
No.
Piwko do tego, lajtowo, bez żadnych mocnych alkoholi.
O nie jak ostatnio, bo już
Na spokojnie.
Nie, no ja nawet nie mogę, bo dzisiaj prowadzę, także.
ostatnio to już było. <laughs>
No, gdzie?
No tak, tak.
Po piwku.
Jedno piwo wypiłem, widzowie, aż to do mnie normalnie jest niepodobne. Żebym ja na grillu pił jedno piwo.
Dzisiaj jest równowaga.
Jest równowaga. Równowaga jest, widzowie. Jedno piwo dla towarzystwa.
Dokładnie.
I żyjemy, nie? Jakoś się żyje.
Posiedzimy na spokojnie, nie? W tym weekendzie.
Tak, nie zawsze trzeba balować.
Jest tak, powiem ci, ile stopni? Bo nie ma słoneczka, ale tak dość ciepło jest, nie?
Kurczę.
Nie, no ja siedzę na bluzie i jest
14?
12, no.
spoko.
12?
13, 12, 13 stopni.
Nie ma tragedii, naprawdę.
Jakoś tak.
Ważne, że nie wieje wiatr, nie?
No, dzisiaj wyjątkowo, kurde, bo tak to zawsze napierdziela, a dzisiaj jest wyjątkowo fajnie.
Jak ci się, Marcin, mieszka na nowej lokacji?
Wiesz co, na nowej lokacji jestem teraz bardzo zadowolony, bo mam taki, wiesz, tylko domek jednorodzinny.
Ile osób mieszka?
Nie żaden hotel, nie żaden tak.
Ile tam osób mieszka?
Aktualnie nas jest chyba trójka, a ogólnie może być maksymalnie 6 osób, nie?
To luksus, nie?
No nie, spoko, i to nie jest jakaś mała klita, normalny, zwykły taki domek, nie?
Zwykły dom taki jednorodzinny, nie?
No taki zwykły, typowy holenderski dom.
Ma swój pokój, jedynkę, nie?
Tak, tak, i to jest najlepsze, to polecam.
No.
Tak.
No i się żyje. I jeszcze w ogóle też mieszkam tak w takim centrum miasteczka. No w sumie mogę powiedzieć, w IJsselmunden mieszkam.
No.
Znaczy w Markneze, sorry.
W Markneze.
<laughs> No i mieszkam blisko tego, Jumbo, Jumbo, nie wiem w sumie jak to się mówi.
<laughs> To masz blisko do sklepu.
No, 600 metrów chyba, tak, Bella Roma, no.
Pizzerię tam masz też, wiesz, z tego co wiem. Bella Roma.
Bella Roma.
Bardzo pyszna. Ogólnie kapsalon jest tam bardzo pyszny. Taki wielki.
No ja jadłem pizzę, kapsolona też jadłem, no. Tylko zawsze jak zamawiam, to mi nigdy surówki nie dadzą.
Jak to się...
To ci też dawali bez tego? Bez sałatki kapsolona?
Nie, wiesz co, ja miałem tak w środku, wymieszaną.
No, a ja zawsze piszę, że jeszcze dodatkowych uwagach zaznaczam, że chcę dodatkową sałatkę.
Tak?
I zawsze bez sałatki, no.
Poważnie?
No.
Ale to jak w sumie, bo jak ty masz na wynos, to też może inaczej, nie? Bo jak ja na miejscu jadłem...
Ale wiesz, sałatkę zawsze dają, nie?
No ale powinna być, no.
No teoretycznie tak.
No. Już parę razy zamawiałem z tego Bella Roma i zawsze sałatki mi nie dowieźli, nie?
No i to nieładnie, to trzeba reklamację złożyć, no.
Nie no.
Ty ich tam wyjaśnisz później, kurde.
Reklamacji nie złożysz.
Nie, ja jestem zbyt miły.
A kiedyś zamówiłem i gościu, i zamówiłem sos, bo tam mają taki dobry sos. I pitich knoflok, ostry czosnkowy, sobie zamów, jak będziesz jadł.
Ja ostrego nie lubię.
On jest taki, nie że ostry, tylko taki bardziej podkreśla ten czosnek.
A, no to może jeszcze spoko.
Gościu niesie mi pizzę z tym sosem i potknął się przed domem, prawie się wywrócił, pizzę utrzymała, sos mu spadł i przed samymi drzwiami moimi cały się rozlał, no.
Poważnie? <laughs>
Bekę miałem, mówię, ja pierniczę. A jeszcze specjalnie zamawiałem, dzwoniłem domówić, bo zadzwoniłem przez ten. Zamówiłem przez Thuisbezorgd, czyli przez te pyszne, powiedzmy, takie holenderskie i zapomniałem zaznaczyć, żeby dał ten sos.
Holenderskie.
I specjalnie się do nich dzwoniłem, żeby mi ten sos dorzucili.
O,
Nie dość, że udało mi się to załatwić, to jeszcze się wywrócił po drodze i wyrzucił, nie?
to jeszcze. <laughs>
No byłem mega...
O, to ci powiem trochę nieszczęście.
Zostawcie łapkę, żeby mi się humor poprawił.
<laughs> I suba.
Co tam Ohar teraz wjeżdża?
Karkóweczki, część dalszy.
Aha, dobra, bo czekamy na kaszanotti, nie? Widzowie, zobaczcie, ja nie wiem, jak Marcin może nie jeść kaszanki, ale powiedział, że spróbuje, tak?
No, spróbuję, spróbuję.
No to bierz widelec i działaj sobie.
Dziabaj,
Teraz na
Teraz,
próbuj.
wizji.
na wizji.
Tu każdemu po jednym.
Trzymaj ohar.
Do tego masz tu przypieczony bakłażana. Spróbuj sobie tak o, weź te cebulki i tej samej papki sobie nałóż.
A tak sobie spróbuję, tak, o, tak o. Czekaj tak troszeczkę.
Chcę, żebyś ocenił, bo
Czekaj, muszę wziąć jeszcze cebulkę.
jak możesz powiedzieć, że to jest niedobre, stary? Tylko to może być gorące, nie?
O, dobra.
Dmuchnij se, stary.
Uwaga.
Dmuchnij se porządnie.
Ty, nie jest złe nawet.
Nie jest złe, mówiłem ci.
Nie, serio, naprawdę dobre, no.
Dobre, nie? No ja uwielbiam kaszankę.
O, ale jak to...
No chyba zmienię zdanie, ty. <laughs> Nie, dobre.
No, powiem ci, że zajebista z cebulką, tak wiesz, chcesz nałożyć ci?
Ale troszeczkę.
Nałóż mu jedną, no jedną taką.
No na całą, no jak to?
Nie, nie, ja nie chcę dużo, bo tyle zjadłem już tych kiełbas.
Zobaczcie.
No gdzie?
Widzowie.
No testuj, Kamil, teraz ty.
Jest kozak.
Coś ty zjadł.
Swojska to swojska jednak OHARA.
Zajebista, co?
Bez porównania. Te marketowe to możecie sobie rozbić o kant głowy.
Kant kuli.
<laughs> O
Tak, no nie,
<laughs>
kant kuli.
jest różnica.
Swojska to swojska.
O, zajebiście.
O, ostatni test. Grillmana.
Jak?
Mega.
<laughs> Gorąca, no.
Ale gorąco. O, ale zajebista.
Dobra, to konsumujemy to dalej.
Smakowa.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki.
Smacznego.
Marcinek tutaj szaszłyka widzę jeszcze dojada.
Ej, ja o tym to nie wiedziałem. OHARA mi dołożył przed chwilą.
A, to już chyba za
<laughs>
Jeden już
grubo u ciebie.
Jest,
zjedzony, no.
Już za grubo u ciebie.
Za grubo to tu zaraz będzie, w brzuszku.
No powiem wam, że to już kaszanka już będzie chyba ostatnim dzisiaj daniem, bo naprawdę jesteśmy pełni już.
No, ile można, nie?
Ale są jeszcze szaszłyki.
No. Ja za szaszłyka podziękuję.
Jeszcze dwie kaszanki.
Słuchaj, będziesz miał co robić wieczorem.
<laughs> W sumie. <laughs> No ci mówię, masakra jak cholera, nie?
Ty, no ale się śmiejesz? Pamiętasz, jak była sytuacja, że gościu wymyślił, że będzie sprzedawał książki, które są puste, nie? Nic w tych książkach nie było, puste strony. I gościu też tam podobno jakimś bogatym został, nie wiem, czy milionerem, czy wiesz, ale...
A, niektórzy mają takie fazy dziwne, nie?
No.
Jak już wiesz.
Ale czasami trzeba mieć taki głupi pomysł, nie?
No ale kurde, zapach obory, człowieku, kup sobie za 50 euro, a puszkę ci przychodzi, człowiek, tu odkręcasz i...
No to ja nie wiem, to...
Ale zajebiście.
<laughs> Ty, no słuchaj, wiesz, niektórzy mają w głowach dziwne rzeczy, nie?
<laughs> No. No, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No teraz to już możesz wszystko kupić w tych czasach, kurwa. No.
No tak szczerze to chyba wszystko, no.
Wszystko.
Za pieniądze?
No, dosłownie wszystko.
No prawie wszystko, oprócz zdrowia, nie?
No, no, dokładnie.
No w pewnym sensie też możesz zdrowie kupić, nie? Życia nie kupisz, ale
Jak ktoś mówił, czekaj.
Ta, nie dość, że opłacasz NFZ, to jeszcze kurwa.
zdrowie tak.
Ktoś kiedyś składał życzenia i mówi, jak to on powiedział, czekaj. Zdrowia i pieniędzy, resztę sobie kupisz.
Tak,
No coś w tym jest,
<laughs>
no,
no.
Zdrowia i pieniędzy, resztę sobie kupisz.
no. Coś w tym jest, coś w tym jest.
Także, dobra, pojedli chłopaki?
No jak, kurwa.
Pojedli, pojedli.
No, pędzlowaliśmy ładną porcję. Widzowie, będziemy kończyć się pomału. Zawijamy się na chatę za chwilę. Jest godzina 19. I tak jak mówię, nie, widzowie, życzę wam zdrowia i pieniędzy, resztę sobie kupicie.
No to. <laughs> Dokładnie. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, OHARA, zajebisty grill, zajebiste jedzenie, zajebiście doprawione.
Na zdrowie. No. <laughs>
Polecam tego grillmana. A my jedziemy razem w sumie.
A my będziemy w
<laughs>
No,
samochodzie się widzieć.
No.
<laughs>
<laughs> zostawił.
Dobra, widzowie, to trzymajcie się.
<laughs> Trzymajcie się, elo.
Hello.
<laughs>